Młodzież uczy się jeść. <laughs> Fajnie. Dzisiaj dostały, zobaczcie, jak wcinają. Zobaczcie, o, te młode jeszcze żebrzą o pokarm rodziców, ale już są samodzielne, już potrafią same jeść, ale jeszcze, jeszcze żebrają. A zobacz, zobaczcie, co dzisiaj dostały. Dzisiaj dostały jajeczko i kwiatki koniczyny czerwonej. Koniczyna, koniczyna czerwona ma takie właściwości, bynajmniej u ludzi, działające w układzie krwionośnym, oczyszcza krew i, i, i działa tutaj w tym, w tym, w tym układzie krwionośnym. No, ma też takie działanie troszkę w przewodzie pokarmowym ochronne i przeciwzapalne też, i one uwielbiają te kwiatuszki obdziubywać. <laughs> A młode jeszcze żebrzą od rodziców po pokarm. No ale, ale już same jedzą, fajnie to wygląda. <laughs> Dostały dzisiaj świeżą wodę. W basenie mają czystą wodę. Dostały czyściutką wodę i uwielbiają się kąpać. Pamiętajcie, że ci, którzy dla tych, którzy chcą hodować zeberki lub też hodują zeberki, to wiedzą, ale ja tutaj tą informację przekażę dla osób, które chciałyby hodować zeberki, że e, należy codziennie, moi drodzy, codziennie, żeby była zdrowotność, żeby było fajnie, żeby ptaki były zdrowe, należy codziennie zmieniać, zmieniać wodę na świeżą. One muszą mieć świeżą wodę, czyściutką, świeżą wodę. Ta woda nie może być zabrudzona, ponieważ później pojawiają się kokcydia i różnego rodzaju choroby, które mogą nam te stado yy, zarazić choróbskami. No i oczywiście tutaj, tutaj fajna sprawa, jeżeli chodzi o dietę. Dieta urozmaicona, oczywiście nasionka y, dla kanarków. Y, ja kupuję zawsze z dobrej jakości źródła, żeby były dobrej jakości. Y, natomiast spłoszyły się mi. Natomiast